Ja oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku jak szukać fajnych itemów do inwestycji. I tutaj pomoże nam jedna stronka, ale zaraz sobie wyjaśnimy wszystko, o co chodzi. Ja zapraszam was oczywiście na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie. I tutaj z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie sobie bonus, darmowe pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do samego depozytu trzydzieści pięć procent, także naprawdę polecam. No i link do strony macie oczywiście w opisie. A my dzisiaj przechodzimy sobie do Steamfolio, być może część z was już zna tą stronę, ja z niej często korzystałem w filmach dla wspierających, ale nie tylko. E, I generalnie jeżeli chodzi o Steamfolio, to tutaj mówię od razu, nie mam nic zapłacone, po prostu uważam, że jest to strona, którą warto polecić, e, dlatego że bardzo fajnie przedstawia statystyki poszczególnych itemów. E, I tutaj jeżeli chcielibyście sobie zobaczyć na przykład, co zrobiło największy wzrost bądź spadek procentowy w przeciągu, no dajmy na to trzydziestu dni, klikamy sobie trzydzieści dni i widzimy na przykład, jak yy, naklejka Dika zrobiła tysiąc czterysta pięćdziesiąt dwa procent. E, oczywiście była to jakaś pewnie pojedyncza sprzedaż, dokładnie tak jak myślałem, e, ale e, mimo wszystko widzimy, co i jak się dzieje. E, także generalnie analiz-, powiem pokrótce, jak ta strona działa. Mm, No właśnie główną zaletą tego jest, że możemy sobie kliknąć po prostu w Popular, e, i tutaj będą nam się wyświetlały itemy, które gdzieś tam, e, po prostu są popularne, jakby dużo schodzą na rynku, e, mają duży obrót. Ale jest też opcja wyszukiwania, więc możemy sobie, nie wiem, wpisać na przykład Clutch Case'a, e, i tutaj wyświetla nam się wszystko, co związane z Clutch Case'em. I na przykład w przeciągu trzydziestu dni zrobiło dwadzieścia dwa procent, e, co jest procentówką mm, mm, taką średnią, e, ale też nie najgorszą. No i widzimy tutaj, że mm, no właśnie dzisiaj, e, mieliśmy mm, jakiś tam pik, e, w przełomie ostatnich trzydziestu dni. No i generalnie możemy sobie tak naprawdę dużo rzeczy analizować i tak jak widzicie, skrzynek mamy, e, no generalnie jest wszystko, e, także możemy sobie sprawdzać, co tylko nam się spodoba. E, no i odcinek brzmiał, jak szukać fajnych inwestycji. E, no uważam, że ta strona bardzo to ułatwia, dlatego że tak jak powiedziałem, wystarczy kliknąć sobie w przeciągu siedmiu dni na przykład, co zrobiło fajną procentówkę. E, no i wyświetlają nam się jakieś różne skiny. E, polecam patrzeć, e, tutaj na te wykresy last seven days, e, bo jeżeli widzicie mm, po prostu pojedynczą linię, e, lub linię, potem skoki, linię, na przykład tak jak tutaj, e, no to widzimy, że są gdzieś tam, tu jest jedna, druga, trzecia, czwarta, jest pięć sprzedaży. E, więc y, raczej polecam sprawdzać wykresy właśnie coś tego typu, tego, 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 bo wtedy znaczy, że przedmiot jest bardziej liquid. E, I wtedy możemy się dowiedzieć wszystko, jak to wygląda. Mm, da się też zrobić, e, na odwrót, czyli sobie zobaczyć spadki, no ale my, nas spadki, że tak powiem, nie interesują w tym przypadku. E, no i tak można sobie rzeczywiście to bardzo fajnie przeanalizować, sprawdzić, co się sprzedaje dobrze, co się dobrze nie sprzedaje, e, i gdzieś tam sobie z tego wywnioskować jakąś fajną inwestycję. Także to by było na tyle, link do stronek oczywiście w opisie, trzymajcie się i yo!